Ulala, witam na kolejnym odcinku Warcraft trzy Reforged z tej strony NOCTIS. Zaczynajmy. No i tutaj mamy filmik, filmik, filmik do obejrzenia, znaczy spotkanie z Jainą Proudmoore, jedną potężnych czarodziejek ludzi Kirin Toru. No i zaczynajmy.
Bądź mądrzejszy od króla. Koniec jest bliski.
Już ci mówiłem, nie interesują mnie te bzdury.
Zatem tracę tu tylko czas.
Pokaż się, Jaino. Już go nie ma.
Jaina.
Wybacz, że podsłuchiwałam, mistrzu, ale...
Twoja dociekliwość nieraz przyniosła mi pożytek. Ten szalony głupiec wierzy, że zbliża się koniec świata.
Słyszałam pogłoski, że w krainach północy szaleje zaraza. Naprawdę myślisz, że wywołano ją za pomocą magii?
To całkiem możliwe. Dlatego pojedziesz tam i zbadasz sprawę. Będzie ci towarzyszył specjalny wysłannik.
Dobrze, mistrzu. Zrobię co w mojej mocy.
Jaina wygląda ładnie od Arthaza, jeśli chodzi
Nie wątpię, moje dziecko. Bywaj.
o Endlinga. Żelaza i spustliwość. Rozdział krzyczy. No i dostaniemy dodatkową bohaterkę o imieniu Jaina.
Czekamy tu od wielu godzin, książę. Twoja przyjaciółka na pewno się pojawi?
Na pewno. Jaina zwykle trochę się spóźnia.
O, idzie Jaina.
Musimy jej pomóc!
Poczekaj, kapitanie, poradzi sobie. Panowie, oto panna Jaina Proudmoore, agentka specjalna Kirin Toru i jedna z najzdolniejszych czarodziejek w królestwie. Widzę, że nie wyszłaś z wprawy. Dobrze cię znowu widzieć, Jaino.
I ciebie, Arthasie. Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia.
To prawda. Powinniśmy ruszać w drogę.
Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła się rozprzestrzeniać od północy. Powinniśmy udać się do wiosek przy królewskim szlaku.
No to ładnie.
Brzmi nieźle.
Dzień awatar wygląda ładnie od Arthasa.
Brzmi ciekawie.
Książę, most na rzece jest chyba w złym stanie.
No i rozdział się zaczyna.
Zajmę się tym. Brzmi ciekawie.
Właśnie widać most rozwalony.
Patrzcie, to książę Arthas!
Musimy się tam przydostać.
Miłościwy panie! Ktoś zniszczył część mostu po drugiej stronie rzeki. Można ją przejść w innym miejscu, ale nie jest to tak bezpieczne jak dawniej.
Za mało mamy. Za mało mamy.
No, za mało.
Brzmi nieźle.
Za mało mamy.
O co chodzi tam?
Zajmę się tym.
Za mało mamy. Za mało mamy. Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakiś bóg.
Mądry plan. Jak najbardziej.
No to idziemy sobie tu, tutaj farmy to wyglądają ładnie.
Wyrżnąć wszystkich!
Bandyci! Uciekajcie!
Dobra.
Splądrować miasto!
Pomocy!
Dobra, załatwiamy bandytów.
Jak najbardziej.
Bandyci poziom pierwszy. No i też Jaina może też bić level razem z naszymi bohaterami. No i tu wynosi, no to jest ładnie.
Na honor.
No i super.
Mądry plan.
Aha.
Zdrajca światłości.
I to...
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Panie, niedaleko jest starożytne święte źródło.
Źródło?
Legenda głosi, że jego wody leczą rany i przywracają zdrowie.
Tak, to się nam może przydać.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Poczuj mój gniew. Mądry plan.
Dobra, ładnie, udało się. Murloki zabijamy.
Na honor.
Pewnie jak dojdziemy do... Skąd się wzięły te...
Jak najbardziej. Mądry plan. Nic cię już nie uratuje.
Negowie, a... Ale to jak dojdziemy do dodatku, to wam o tym opowiem.
Jak na razie mamy kapitana i dwóch piechurów. Kapitan jest silniejszy, a piechury są słabsi.
Oczywiście.
No i ładnie rozwalamy ich.
Jak najbardziej.
Widać, że kapitan ma ładnie wygląda.
Mądry plan. Oczywiście.
Tarcza przy tarczy! Bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Dobra, szkielety.
Szkielety? Zniszczyć je szybko!
Dobra, podleczmy go.
Oczywiście. Poczuj mój gniew.
Jaina wbiła level. Piechury uchroniliśmy. Będziemy mieli oddział dodatkowy.
Co to były za stwory, sierżancie?
Nie umarli, panie. Ludzi z wioski ogarnął obłęd. Próbowaliśmy ich bronić, ale...
Dobra.
Dowiemy się, kto za tym stoi.
Dodatkowa regeneracja many w pobliżu, teraz jednostki zyskujemy.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
To fajny Bóg.
Na honor.
Dobra, chodźmy do magicznego źródła.
Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
No i, no i tu są szkielety.
Plugawy nędznik.
Już nas atakują.
Jak najbardziej.
Dobra, mamy eliksir manny. Ci są kusznicy.
Mądry plan. Na honor.
My sobie idziemy tutaj do źródła.
Nic cię To już pewnie miejsce, o którym mówił starzec.
No i mamy dwóch nieumarłych.
Kto skosztuje tych świętych wód, zostanie uzdrowiony.
Właśnie leczymy i to błyskawicznie.
Mądry plan.
Tylko ci, którzy są ranni, to regenerują.
Jak najbardziej.
A ci, którzy nie są ranni, to żyją.
Czego ci trzeba?
Służę światłości.
Jest tu jeden, niech się podleczy. Dobra. No i mamy zadanie poboczne ukończone, źródło.
Oczywiście.
Tutaj idziemy sprawdzić tę spichlerze.
Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście.
No i tu mamy cutscenkę dialogową. Filmik.
Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła.
Um.
Może to ziarno jest zakażone.
Oby nie. Na skrzyniach widnieje pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek. Brzydzę się przemocą. Brzmi ciekawie.
Dobra.
Brzmi nieźle. Zajmę się tym. Sam się o to prosisz.
Mądry plan.
Dobra, no i idę. Bo zabiłem czarodzieja. Dlatego jest mało ich. Czarodziej mógł ich skreślić.
Oczywiście.
Tylko tego ducha nie wziąłem.
Mądry plan.
Tego ducha wody.
Jak najbardziej. Na honor.
Witajcie. Jesteśmy kapłanami z Quel'Thalas.
No i kapitana uleczmy.
Przybyliśmy zdjąć klątwę, która ciąży na tych ziemiach.
Hojność i mądrość elfów budzi jak zawsze nasz najwyższy szacunek.
No i mamy nieumarłych!
Na północnym krańcu tej wioski znajduje się spichlerz. Prawdopodobnie można znaleźć ślady zarazy również tam.
Oczywiście.
O, ci! Moździerze.
Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość. Do czego wy u diabła strzelacie?
Chcemy wybić te pierońskie szkielety, panie! Cała wioska się od nich roi!
Przydałaby nam się pomoc. Musimy zniszczyć magazyn na drugim końcu miasteczka.
Dobra, rozwalimy tych nieumarłych. To są szkielety, szkielety, tak. Myślałem, że to są już gule.
Oczywiście.
A gule będą...
Jak najbardziej.
Wow! Czekaj, nie, to tutaj. Pomyliło mi się.
Mądry plan.
Dobra, no i ładnie, jedziemy z nimi.
Na honor. Na honor. Jak najbardziej.
To ciekawe.
Jaina.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Oddaj mu to.
Jaki mamy plan? Ja się tym zajmę.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście.
Dobra. Moździerze tutaj.
Służę światłości. Mądry plan.
Gdzie jest drugi? Czy to tylko jeden był?
Na honor.
Ja właśnie tu mam dylemat.
Mądry plan.
Bracia, zostaliśmy zdemaskowani.
Kel'Thuzad.
Uciekajcie, ale nie przerywajcie dzieła. Wybaczcie, chętnie bym został i z wami pogawędził, ale obowiązki wzywają.
Kel'Thuzad.
Ten stwór wygląda, jakby go zszyto z kilku trupów.
No.
Przyjrzysz mu się, jak już go zabijemy, zgoda?
Sam się o to prosisz.
Jak najbardziej. Zniszczyć ten magazyn. Już!
Dobra.
Oczywiście.
Teraz mam tu poziom P C, będzie drugi.
Jak najbardziej.
Gargujce z tego, to jest ładnie.
Co to było? I kim był ten czarownik w ciemnych szatach?
Podejrzewam, że to nekromanta. Najpewniej to on i jego sługusy są odpowiedzialni za tę zarazę.
Założę się, że znajdziemy go w Andorhalu. Podobnie jak odpowiedzi na większość naszych pytań.
Oj, na pewno tak. Kontynuuj tle. Misja krzyczał kończona, w Andorhalu będzie trochę dłużej. To trwało dwanaście minut, może trochę więcej, bo ja sobie sobie filmik do tego. Tutaj sobie zakończymy. No, tu tutaj będzie lepiej, żeby zakończyć w tym miejscu, chociaż nie wiem czemu, ale kiedyś te misje to trwały po pół godziny. Trochę dłużej. dwadzieścia pięć minut, teraz około piętnaście minut trwało misja krzycza. Tutaj sobie zakończymy. Do zobaczenia.